Witam Was, moi kochani, na kanale Okiem Alkoholika. Dziś chcę poruszyć temat terapii. Czy pomaga nam w naszym trzeźwieniu, czy pomaga nam w naszym życiu. Jeśli się spodoba mój kanał, ci się podoba, proszę o łapkę w górę, o subskrypcję. Jeśli chcesz, żeby przychodziły powiadomienia do Ciebie, jeśli nas zasubskrybowałeś, naciśnij dzwoneczek. <coughs> Powiadomienia, przepraszam, będą do Ciebie przychodziły. Udostępniajcie mój kanał, aby szedł jak najdalej, bo są ludzie, którzy cierpią. Może uda im się pomóc w jakimś stopniu niewielkim. Wracając do tematu, czy terapia pomaga? Tak, moim zdaniem, zdaniem Artura Alkoholika, tak, terapia pomaga. Tylko musimy sobie zdać i uświadomić sprawę z jednego, że terapia nie przestanie za nas pić. Terapię musimy potraktować jak narzędzia, które dostaliśmy i tylko od nas będzie zależało samych, jak je wykorzystamy. Terapię można przechodzić w zakładach zamkniętych, ale także można przechodzić u terapeuty, u psychologa, psychiatry. Ja swoją terapię zaczynałem u terapeuty. Po trzech spotkaniach zrezygnowałem, udałem się na meetingi i tam mi wprowadzili terapię dalej. Życiową terapię, która mi bardzo pomogła. Z tego względu, że każdy trzeźwieje na swój sposób, tak? Ja nie lubię typowo książkowych mądrości, książkowych, czytać książek, zajmować się czytaniem książek, żeby to wszystko wkuwać, uczyć się. No po prostu no, nie lubię tego, no niestety. Ale ludzie mi przedstawili swoją życiową terapię, swoje życiowe poglądy, swoje życiowe przejścia, z których ja bardzo dużo wyciągnąłem i których bardzo dużo rzeczy wdrożyłem w swoje życie. Nauczyli mnie między innymi, co to jest pokora. Schylić głowę, przyznać się do czegoś, przeprosić, starać się naprawić błędy, o ile to jest w ogóle możliwe, żeby nie narobić większej krzywdy, naprawiając te błędy, prawda, bo tak można. Więc ludzie różnie przechodzą tą terapię. Mówię, mi pomogła terapia na meetingach od ludzi. Ja nawet nie wiedziałem, byłem, nie byłem świadomy, że ja przechodziłem taką terapię. Dopiero jak gdzieś tutaj na kanale czytałem program HALT, czytając ten cały program, naprawdę gdzieś tam, tak jak zawsze mówię, było słychać o tym, że ten program jest, że on gdzieś tam się odbywa, ale jak go przeczytałem, dopiero zobaczyłem, że taki program istnieje. Znaczy, ja wiedziałem, że istnieje, ale w rozumieniu jego, co w tym programie jest.
Co w nim jest zawarte. W ten sposób może to ujmę. Przeczytałem to i kurczę, takie olśnienie, wow, no to czyli mi terapię zrobili ludzie i zrobili to nieświadomie, tak? No bo zrobili to nieświadomie, bo kto by pomyślał, że ja przerobię, kurczę, program HALT dzięki pomocy innych ludzi. Ja słyszałem, że ten HALT gdzieś jest, że stosowany jest na terapiach, że na terapiach strasznie go wkuwają ten program HALT. No ale mówię, tak jak powtarzam cały czas, to później zależy tylko od nas, czy my go będziemy stosować, czy nie. Więc w moim znaczeniu terapia tak bardzo mocno pomaga. Tylko powtarzam jeszcze raz, to później od nas samych zależy, jak pokierujemy swoim życiem po terapii. Nie możemy zostawać sami z tym, nie możemy przestać kontynuować leczenia swojego, pracy nad sobą, <clears throat> bo jeśli przestaniemy pracować, to staniemy się samolubni i zgorzkniały, zgorzkniali i potem wrócimy do punktu wyjścia. Więc to tylko od nas samych zależy, jak będziemy po prostu prowadzić to. Bezobojętnie, czy to będziemy u terapeuty, czy na meetingach, czy we wspólnocie, czy w zakładach zamkniętych. Po zakładach zamkniętych też musimy kontynuować tą terapię. W jakikolwiek sposób. Musimy ją kontynuować. Uwierzcie mi, znam dużo przykładów, dużo osób, które po terapii, wychodząc z terapii, nie pracowali nad sobą i wracali z powrotem tam na terapię, na odwyk terapia. Dopiero po drugim razie do siebie dochodzili, że jednak coś było nie tak z nimi, wyciągali wnioski, przepracowali to i dochodzili do tego, że także brakowało im kontaktu z inną osobą, z tą pomocą z zewnątrz, cały, cały, cały czas o niej mówię. Pomoc z zewnątrz jest nam nie, niesłychanie potrzebna. Jest nam bardzo potrzebna, bo bez pomocy z zewnątrz nie damy sobie rady, nie poradzimy sobie, choćbyśmy nawet chcieli, nie poradzimy sobie bez pomocy z zewnątrz. Już nie mówię tylko o tej truciźnie, o tym alkoholu, ale o innych używkach, <coughs> o innych sytuacjach rodzinnych, gdzie tutaj e, są też poruszane tematy, bo są ludzie, którzy żyją w związkach z ludźmi uzależnionymi i nie wiedzą, jak funkcjonować, często się męczą i chcą odejść, nie wiedzą, jak to zrobić. A ja wiem sam po sobie, jak alkoholik, bo Artur Alkoholik robił podobnie, jak potrafi poniżyć i obniżyć samoocenę u drugiego człowieka. Nie dość, że swoją obniża przez te chlanie, to jeszcze potrafię obniż- potrafiłem obniżyć u kogoś samoocenę.
Dlaczego? Nie jestem w stanie odpowiedzieć. Zazdrości? Nie wiem. Po prostu. Łeb wyprany przez ten alkohol. <clears throat> Mówił rzeczy, których nie powinien, których tak normalnie nie użyję i nie powiem. A wtedy bez zahamowania, aby zniszczyć, zgnoić, zdeptać, patrzeć, pastwić się nad tym. Cieszyć się, pałać się tym. Ale gdy przechodziło już te chlaństwo, ten, dajmy na to ten dzień, gdzie, gdzie, gdzie te, czy ten wieczór, czy ta noc, kiedy się chlało, poniżało się, przychodził kac moralny. I wtedy już nie było takiego zadowolenia, że się kogoś zgnoiło, poniżyło, bo wtedy chciało się do kogoś odezwać, porozmawiać. Ta druga osoba nie chciała, nie miała ochoty. I co z tego, że ja wiele razy przepraszałem? Co z tego, że ja wiele razy przepraszałem? Mówię, że to się nie powtórzy, jak to do kolejnej imprezy, do kolejnego wieczora, do kolejnego dnia. Bo ja się nałupałem i znowu było to samo. To jest tak samo jak z terapiami. Jeśli ktoś pójdzie na terapię, nie będzie pracował nad sobą, co z tego, że on będzie jeździł na terapię, jak on nie będzie chciał później pracować dalej nad sobą? Musimy dostrzec błędy w sobie. Ja, Artur Alkoholik, dostrzegłem je. Jeśli ja ich nie dostrzegłem, to mam na szczęście przyjaciół, którzy zapukali we mnie, do mnie i mi powiedzieli, ty słuchaj, robisz tak i tak, popatrz na to z boku, stań, poobserwuj, przemyśl to, co robisz źle. Przecież ja pamiętam do tej pory, jak byłem uparty i próbowałem coś mówić, co, co nie ma w ogóle prawa bytu. Tak się pokłóciłem, tak byłem zdenerwowany, tak wkurzony, że masakra. I to było po trzeźwemu. To było już, już miałem, nie wiem, może z cztery lata trzeźwości. Jeszcze gdzieś we mnie to się działo. Dopiero później znowu moja przyjaciółka wzięła mnie na bok, to znaczy na bok, po kolejnym razie usiadła ze mną i mi wytłumaczyła. I rzeczywiście bach, ona miała rację. Nie jest dyshonorem przyznać się, że czegoś się nie wie. To raczej głupotą jest cały czas dążyć i mówić, że coś się wie. Że wiemy, że jesteśmy doskonali, no nie. Czyli te pijane myślenie jeszcze gdzieś za nami podąża, jakby nie było. Więc cały czas praca nad sobą, praca nad sobą, nic więcej. Jeśli nie będziemy pracować, nie będziemy chodzić do terapeutów, nie będziemy uczęszczać na meetingi, nie będziemy mieli drugiego uzależnionego człowieka koło siebie, osoby, z którą możemy wszystko, dosłownie wszystko. Możemy rozmawiać nawet o wielkości, wiecie, różnych rzeczy. Ale jeśli my tego nie będziemy mieli, to polegniemy, bo będziemy ludzie wszystko wszechwiedzący. Będziemy nas nie dotykać, nas nie ruszać, my wszystko wiemy, bo my nie pijemy. Nie, to jest nieprawda. To jest nieprawda.
Bo polegniemy. Prędzej czy wcześniej ktoś polegnie. Zobaczcie, jak potrafimy obniżyć samoocenę u swoich rodzin, u swoich najbliższych. Ale kiedy nam nasza rodzina najbliższa zwraca uwagę, zobaczcie, jaki to jest paradoks tego wszystkiego. Bo kiedy nam nasza rodzina najbliższa zwraca uwagę, że my mamy problem, że jesteśmy chorzy, że powinniśmy się leczyć, żebyśmy powinni spróbować to, co my robimy, takiego wała. Dlaczego? Bo my wiemy lepiej, my nie jesteśmy chorzy w życiu. A gdzie tam? Oni wyciągają do nas ręce pomocne, dłonie, a my je odrzucamy, wręcz bijemy ich po łapkach, karcimy ich za co? Za to, że chcą nam pomóc. Za to, że oni już widzą problem w nas. I co się dzieje wtedy? Wtedy wychodzimy na zewnątrz, mówimy, jacy jesteśmy nieszczęśliwi, wszyscy nas poklepują po plecach. I wtedy przychodzi jakiś gościu, nie wiem, jakiś człowiek, łapie człowieka za ten, mówi, słuchaj, ty masz problem, spróbuj tak i tak. I co? I wow, no bo on mi powiedział, no to ja na pewno muszę spróbować, bo ten mi powiedział, że on mu się udało i ja muszę spróbować, albo on słyszał i ja muszę spróbować, ale gdy to rodzina robi to, co my robimy, karcimy ich. W imię czego? W imię własnej durnoty. Alkohol jest zgubą ludzkości. Bynajmniej tych, którzy nie umią go pić. Ja już... Więc zobaczcie. I teraz taka osoba, która żyje z takim człowiekiem przez ileś lat, próbuje, wybacza, stara się, nagle mówi, ma dość, szuka pomocy. I nie wie, gdzie ma iść, bo po prostu jest tak zdołowana, tak zmieszana, tak zgnojona z błotem. Taki ma mętlik w głowie, czy się uda, czy się nie uda. Nie wie, co ma z sobą zrobić, nie wie, czy sobie poradzi. Poradzi sobie. Uwierz mi, bo wtedy będziesz dbała o siebie, czy dbał człowieku, będziesz dbał o siebie, o swoje zdrowie, zaczniesz dbać o siebie, to ci się wszystko ułoży dookoła. A tamten, drugi człowiek, to z sobą żyje, albo się opamięta, albo nie. Wszystko zależy od niego. Ty za niego nie wytrzeźwiejesz. Musisz podnieść swoją samoocenę. Dać radę. Zobacz, jakim jesteś silną osobą, że wytrzymałaś tyle lat w tym związku, w tym horrorze, w tym bagnie. Więc teraz już cię nic nie zabije. Czyli spróbować życia na nowo. To tak samo jak my, alkoholicy, na przykład ja, alkoholik. Też zgnoiłem swoje życie, zgnoiłem życie innych i co? I postanowiłem, że nie, że ja chcę spróbować żyć na nowo, bo już nic mnie nie kosztowało to spróbowanie, więc spróbowałem i rzeczywiście dałem radę i gwarantuję, po tej stronie jest lepiej. Tylko jak sobie wypiję, bo to nas dzieli w sumie tylko kieliszeczek. Jak ja wypiję ten kieliszek, to już będę siedział po drugiej stronie ławki. Stołu na ławce. Po drugiej stronie stołu będę siedział. Już będę znowu tamten człowiek. A ja nie chcę tamtego człowieka. Ja chcę być taki, jaki jestem. Mi jest dobrze.
Więc terapia jest nam potrzebna, to są narzędzia, których, którzy, które dostajemy i tylko od nas zależy, jak ich użyjemy. Nie musimy używać całej skrzynki, to jest jak z naprawą, nie wiem, roweru, samochodu, wymiany koła. Jest dużo, multum kluczy. Ale my szukamy, zobaczcie, jest zestaw kluczy, tak wam powiem, tak? Naj, najprościej jak można, jest zestaw kluczy, wymieniasz koło w samochodzie, dajmy na to. I co? I szukasz któregoś z numerku z klucza, tak? Który ci będzie pasował. To tak samo z nami, dostajemy narzędzie, czyli ta książka, którą my dostajemy, czyli tą wiedzę, którą dostajemy, to jest jak zestaw kluczy. I tylko od nas zależy, który, kurczę, którą nasadkę z tego klucza użyjemy, która nam będzie pasowała do naszej śrubki, która nam ją pozwoli odkręcić, wymienić na coś lepszego. To tak jak wymieniamy popsute koło na lepsze. Też po to, żeby było dobre. Więc spróbujmy. Nic nas to nie kosztuje, a wręcz, kurczę, da nam pewną satysfakcję i motywację do tego, że można pomagać innym. Ja wiem dzisiaj, że ja jestem w stanie pomagać innym, bo u mnie jest dobrze. Ja się dobrze czuję, jestem trzeźwy, ja mogę pomagać innym. Na tyle oczywiście, ile mogę. Bo skrzywdzić też jest bardzo łatwo. A ja nie chcę krzywdzić ludzi. Ja nie chcę kłamać, ja nie chcę mówić, że są, jest kolorowo, jest różowo. Nie, jest tak, jak powinno być. Ja to zawsze powtarzam. Ludzie szukają czegoś między czarnym a białym. Że tam może coś po środku jest, jest jakiś kolorek, jest może różowy, nie wiem, fioletowy. Nie, jest czarne i białe. I tak mamy mówić, co jest czarne, to jest czarne, co jest białe, to jest białe. Nie szukać czegoś po środku, lawirować. Bo tylko tym sobie pomożemy, jeśli będziemy szczerzy wobec siebie. To tak samo jak jesteśmy na terapii, jeśli będziemy szczerzy wobec terapeuty, wobec terapeutów, wobec ludzi, z którymi chcemy przebywać i pracować nad sobą, to tylko ta szczerość nam pomoże. Bo kiedyś ten człowiek szedł tą drogą, on się sparzył. Czy terapeuta, który, który uczył się na tym, on wie, jak pomóc takiemu człowiekowi spojrzeć na świat z innej perspektywy. Podejść do niektórych spraw troszeczkę inaczej. Nie rozkazywać, poprosić. Ja to zawsze będę pamiętał, to dla mnie było przełom, po prostu przełom. A jak się odzywasz? No zrób to, zrób tamto, a nie możesz powiedzieć, czy mógłbyś zrobić. Proszę, zrób to. Już inaczej brzmi. A nie masz zrobić, zrób to. Proste rzeczy. Wow. Ale to tylko od nas zależy, czy my je kupimy. Czy my je weźmiemy do siebie, wchłoniemy i wprowadzimy w nasze życie.
Ja niektóre rzeczy wprowadziłem i jestem dobrze, uwierzcie, jest dobrze wprowadzić swoje rzeczy. Niektóre rzeczy wziąć z terapii i wprowadzić. Ja jak poszedłem, mówię wam, trzecią terapię miałem u terapeuty, jak zacząłem trzeźwieć, kazał mi jakieś kółeczko rysować i jakiś wykres zrobić. Ja powiedziałem, co ja tu robię, przecież to nie jest dla mnie, jak? Co sądzę, będą być jakieś kółeczka, kwadraciki, może niedługo będziemy, kurczę, biegać dookoła i gonić siebie, bawić się w ganianego. Mówię tak przenośnie. Powiedział mi o meetingach, choć wiedziałem, że są, ale powiedział, że są jeszcze jedne, że mógłbym spróbować. Powiedziałem, że nie, że ja tutaj nie będę przychodził, wolałem chodzić na meetingi. Uwierzcie mi, chodziłem na meetingi ponad pół roku, za czym zaczęło coś do mnie docierać. Na ścisku czterech liter, bo ja strasznie chciałem pić i strasznie chciałem trzeźwieć. Z początku chciałem chodzić i się nauczyć pić normalnie. Bo tak chora psychika to działa, tak działają ludzie, którzy opowiadali mi, jak to jest po meetingach, że wychodzą gdzieś tam na piwko, gdzieś yy, po terapii wychodzą, jakieś hejnały walą, to mój brat mówił nawet. Ja myślałem, że tak będzie, że mnie nauczą pić, że ja nie będę wariował, że ja będę normalnie się zachowywał i będzie wszystko okej, wszystko wróci, wróci moja ta stara zabawa, te moje po prostu zachowanie takie normalne, w miarę normalne. Nie. Nauczyli mnie żyć, nie pić. I to jest o wiele cenniejsze. I ja dziękuję, że po prostu trafiłem tam, gdzie trafiłem. Trafiłem do wspólnoty. Tam mnie przyjęli. Tak długo wałkowali niektóre tematy, aż do mnie dotarły, bo ja słyszałem nieraz dziesięć razy, dwadzieścia razy. Jedno i to samo, ja nie wiedziałem, o co chodzi. Ja nie wiedziałem, o co chodzi do tej pory, że jeśli przyjdzie ktoś do ciebie, poprosi cię o dziesięć złotych i ty będziesz chciał mu je pożyczyć, ale nie będziesz ich miał. I ja nie rozumiałem, o co to chodzi. No ale no to co, no nie mam, powiem i koniec. Ale ja bardzo bym chciał mu pożyczyć, ale nie mam. No nie wiedziałem dalej, o co w tym chodzi, dopóki mój brat nie zmarł. Ja strasznie chciałem go uleczyć. Strasznie chciałem go uleczyć, strasznie chciałem, żeby on przestał pić, żeby patrzył na mnie, ja jestem trzeźwy i można. Dopóki on nie zmarł, ja nie rozumiałem tego znaczenia, dopóki jak on zmarł, ja zrozumiałem to znaczenie. Co z tego, że ja bardzo chciałem? Co z tego, że ja bardzo chciałem? Jak on nie chciał. Proste, proste i logiczne. Wtedy dopiero to zrozumiałem. Co z tego, że my bardzo będziemy chcieli? Wy też musicie to zrozumieć. Co z tego, że wy bardzo będziecie chcieli, jak ktoś nie będzie chciał? Możecie nakierowywać, pokazywać, mówić, słuchaj, masz problem.
To jest tak jak ileś, ja tego też nie, ja tego też nie mogłem zrozumieć, dopóki z czasem tam sobie nie przekalkulowałem. Jak przechodzi koło ciebie jedna osoba i mówi, słuchaj, tam masz naplutę z tyłu na bluzie, no to co? Jeśli przejdzie ci tak jedna osoba i powie. Ja tego nie dostrzegałem, może nie rozumiałem, ale nie dostrzegałem. To co z tego? No tam wciula mnie robi, tak? Żebym się obejrzał, on się będzie ze mnie łacha targał, a w życiu. Ale jak przejdzie trzecia, czwarta osoba i ci tak powie, warto się oglądać za siebie i sprawdzić rzeczywiście, czy tam nie masz naplute. To jest po prostu tak banalny przykład. Chodzi o to, że ludzie ci zwracają uwagę, więc czasami warto się zastanowić. Usiąść i przemyśleć co niektóre sytuacje. Bo to tylko od ciebie zależy, czy będziesz trzeźwa, czy będziesz szczęśliwa, czy będziesz żyła w spokoju. Ty, osobą, i tylko od ciebie to zależy. Ja, Artur Alkoholik, wiem o tym, że jeśli masz wszystko poukładane, jest wszystko z tobą w porządku, mogę pomagać innym i to mi pomaga też trzeźwieć, bo kiedy ja pomagam innym, wiem, że się spełniam i mi jest tym dobrze. Dobrze, moi kochani, na dzisiaj to będzie tyle. Dziękuję wam, że byliście. Jeszcze raz przypomnę, jeśli wam się spodobało, o kciuczkach w górę. Subskrybujcie mnie, jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich filmikach, no to wiadomo, dzwoneczek tam koło subskrypcji, on wam będzie przypominał, że coś dodałem, że prowadzę jakiś live na kanale. Udostępniajcie mnie na swoich platformach społecznościowych, dlatego że dużo ludzi ma problem i do części osób nie trafimy sami, nawet nie wiemy, że ma problem, ale to jest może ktoś z naszych znajomych, który zobaczy ten filmik, powie, kurde, rzeczywiście, ja mam taki problem, może oglądnę, no nic mnie to nie kosztuje. Albo po prostu po, z ciekawości wejdzie, po co ten gościu tam pierdzieli. I nagle usłyszy, wow, może coś mówi o mnie. To jest trochę o mnie. Po prostu takie zwykłe. Pozdrawiam wam, życzę wam miłego, udanego dnia. I co, do zobaczenia wkrótce.